Witajcie kochani. Dzisiejszą wycieczkę zabiorę Was na Czerwone Wierchy. Chwilę po szóstej meldujemy się na parkingu w Kirach i od razu ruszamy zielonym szlakiem w stronę rozwidlenia na Czerwone Wierchy. Dzień nie zapowiada się ładnie, ale prognozy pogody są obiecujące, więc idziemy. Już na samym początku Doliny Kościeliskiej możemy się przyjrzeć, jak jeszcze zaspane owce są wyprowadzane na wypas. W trakcie przyglądania się owcom zaczęło padać. I już po kilkunastu minutach dochodzimy do rozwidlenia szlaków.
Czerwone Wierchy. 3,5 godziny.
Musimy skręcić w lewo na szlak czerwony, na Czerwone Wierchy. Znak mówi, że ma nam zająć około 3 godzin 50 minut. Musimy być jednak uważni, gdyż po kilku minutach marszu nasza droga skręca w niepozorny mostek. Jakbyśmy poszli dalej, dojdziemy do przysłopu Miętusiego. Już chwilę po skręcie szlak zaczyna się ostro piąć w górę, wymagając od nas dość dużej kondycji, a padający deszcz nie pomaga w sytuacji, skały stają się strasznie śliskie. Dodatkowo błoto oblepia nam buty, przez co skały stają się jeszcze bardziej śliskie. Docierając na Cudakową Polanę, w ramach nagrody za dotychczasową wspinaczkę mieliśmy nadzieję ujrzeć jakiś ładny widok, lecz pogoda miała inne zamiary. Nie pozostało nam więc nic innego jak chwilę odpocząć i wspinać się dalej.
Dochodząc do Chudej Przełączki, przybierająca na sile mgła zaczęła nam powoli odbierać nadzieję na resztę dnia. Jednak wiatr, który się pojawił, dał nam nadzieję na to, że jeszcze coś zobaczymy.
Panoramiczny. Czyli co to jest? O, jak fajnie, pogoda mu się udała w Tatrach. Jak Czekaj, uruchomi internet, żeby widać. Dobra, myślałem, że ciebie nie widać. Bo widzisz płet jest, ale tak widzisz, że to nie tak.
No ale teraz pięknie. O, i tam jedzie tam. Fajnie wygląda.
Jako nagroda za wytrwałość przyszło rozpogodzenie i możemy nacieszyć się widokiem Tatr Wysokich. Satysfakcja nie potrwała zbyt długo, ponieważ mgłę nawiało z powrotem.
Co mówiłeś? Czy nie, możesz iść. Zrobię zdjęcie.
Pełne rozpogodzenie przyszło w drodze na ostatni szczyt, lecz teraz będzie boleć, bo będziemy wiedzieć, że cały ten piękny widok będziemy mieć za swoimi plecami.
Teraz już się zrobiło fajnie.
Z ostatniego szczytu Czerwonych Wierchów z Kopy Kondrackiej w drogę powrotną kierujemy się w stronę przełęczy.
To ja jestem.
Fajnie widać tą polanę.
Dochodząc do Kondrackiej Przełęczy możemy podziwiać już w czystej pogodzie Giewont w jego całej okazałości. Z przełęczy kierujemy się dalej żółtym szlakiem w kierunku Wielkiej Polany w Dolinie Małej Łąki. Szlak w tę stronę jest dość ciężki i wyjątkowo niewygodny, gdyż zaczynamy schodzić po wielkich kamieniach, czasem luźnych i wielkością przewyższających nawet kolano. W dalszej części tego szlaku kamienie stają się dużo większe i wyślizgane, także bez podparcia rąk na pewno się wywrócimy.
Na razie ściągam tę bluzę. Nie no, bardziej. Dobra. Mam małą Wody, patrz. Będzie tylko cieplej. Jaki jest widok fajny. Ja zrobię.
Wchodząc na polanę w dolinie, warto się obrócić i zobaczyć, jaki widok mieliśmy cały czas za plecami.
Tu zrobię, no.
Po dojściu na Wielką Polanę Małołącką zaczynamy kierować się czarnym szlakiem w stronę Doliny Kościeliskiej. Po dojściu do rozwidlenia szlaków w Groniku kierujemy się na czarny szlak drogę pod reglami.
Wiesz co? Ale ja nie chcę tam.
Po przejściu całego szlaku w Czerwonych Wierchów mogę ze śmiałością powiedzieć, że jest to jeden z piękniejszych szlaków, długich szlaków, ale na pewno warty jest tego wysiłku. I na pewno go odwiedzę jeszcze jesienią, żeby zobaczyć, skąd naprawdę wzięła się ta nazwa.
Po prawej stronie jestem zmęczony, ale głowa i tak samo jest teraz, nie? Czasem też takie ujęcia są jakby artystyczne, nie? O, wiewiórka.
I jak zwykle w opisie znajdziecie wszystkie pomocne linki z parkingiem, z trasą i dzięki za oglądanie.